Cześć, dzień dobry. Dzisiaj taki nietypowy odcinek, całkowicie gdzieś tam inny od reszty, bo postanowiłem, że to będzie taki materiał szkoleniowy ze szkoleń produktowych, które przeznaczę mojej asystentce, pani, która zajmuje się sprzedażą u mnie w firmie od paru dni. I tam jest taki problem, że nie wszystko wie o produktach, że trzeba parę rzeczy doprecyzować. I postanowiłem wykorzystać na maksa ten czas, bo po co mam uczyć jedną osobę czegoś, skoro mogę Wam od razu powiedzieć, jakie usługi świadczę i każdy na tym skorzysta, nie tylko ja, ale też Wy przede wszystkim. W mojej firmie najczęściej prowadzimy sprzedaż w trzech sektorach. Jeżeli mówimy o pracę indywidualną, bo jeszcze sprzedaję kursy online, ale o taką pracę indywidualną sprzedajemy obsługę reklam, obsługę kampanii reklamowych na kursy online oraz sferę konsultingową, gdzie świadczymy różnego rodzaju konsultacje w paczkach abonamentowych. I teraz tak, etap pierwszy, ten podpunkt pierwszy. Kwestia reklam. My ustawiamy reklamy w różnych ekosystemach reklamowych. Facebook, Google, TikTok, YouTube. Jesteśmy w tych wszystkich systemach reklamowych i pomagamy przedsiębiorcom docierać do klientów. Jesteśmy agencją performance i specjalizujemy się w pozyskaniu klienta, czyli we włożeniu kasy w reklamę i wyciągnięcie z tego wszystkiego kasy dla firmy, dla przedsiębiorców. Nie jesteśmy agencją, która zajmuje się jakoś specjalnie PR-em, budowaniem świadomości marki. Jesteśmy agencją efektywnościową, czyli naszym głównym celem jest pozyskać klientów, którzy zapłacą pieniądze w Twojej firmie i będą wracać, wydawać po raz kolejny i po raz kolejny i po raz kolejny. Działamy w systemie reklamowym Face'a. Jeżeli mówimy o systemie Face'a, to oczywiście też w to wszystko wchodzi Instagram, bo to jest jeden ekosystem reklamowy. Działamy w Google'u, a jeżeli w Google'u, to też w YouTubie, ponieważ YouTube należy do Google'a. Ustawiamy reklamy Performance Max, reklamy w wyszukiwarce, reklamy displayowe, reklamy wideo, reklamy typowo produktowe dla sklepów internetowych. Na Facebooku standardowo pracujemy z klientami usługowymi, pracujemy z e-commerce'em, ale też sprzedajemy kursy online i o tym powiem co nieco więcej. Jeżeli chodzi o koszty współpracy, to jest bardzo indywidualna kwestia, ale postaram się to jakoś ustandaryzować. W jaki sposób ustandaryzować? Ano przede wszystkim w taki sposób, że Ustandaryzować, że najczęściej nasz klient płaci 3,5 tysiąca netto za obsługę. Nieważne, czy jest to jeden system reklamowy, dwa czy trzy. Jeżeli dochodzi kwestia trzeciego systemu reklamowego, to często pobieramy dodatkowe 500 zł netto za obsługę i wtedy bierzemy 4000 za obsługę, ale w takiej standardowej opcji pobieramy 3,5 tysiąca za obsługę i to my decydujemy, w jakich systemach reklamowych powinniśmy tutaj działać, ponieważ to jest sprawa indywidualna związana z klientem, bo jeden biznes będziemy tutaj opiniować, że powinniśmy być w takim systemie i w takim, a drugi klient stwierdzimy, że ok, Facebook tutaj nie zadziała, spróbujmy Google'a, spróbujmy YouTube'a, spróbujmy być może TikToka. Więc nieważne, czy to jest jeden system reklamowy, czy kilka, to taka standardowa współpraca kosztuje u nas 3,5 tysiąca netto i umowa trwa przez 3 miesiące, a później jest odnawiana z miesiąca na miesiąc. Dlaczego 3 miesiące? Ponieważ jest to taki zdrowy okres czasu, gdzie jesteśmy w stanie tą naszą wiedzę ekspercką wdrożyć i sprawdzić, czy to, co robimy, przede wszystkim działa. Bo problem wielu agencji jest taki, że już w pierwszym miesiącu klient ich skreśla, bo nie ma wyników po tygodniu. A tak naprawdę agencja potrzebuje czas. Potrzebuje czasu. To nie jest tak, że wchodzimy w jeden dzień i dajemy, nie wiem, strzykawkę jak lekarz i nagle wszystko zaczyna działać i zarabiać. Zazwyczaj wiąże się to z czasem, który musimy podjąć. Więc 3 miesiące to jest taki zdrowy, rozsądny okres, ale większość klientów oczywiście pracuje z nami na dłużej. Drugim segmentem to są kursy online. Kursy online sprzedajemy w okienkach sprzedażowych. Polega to na tym, że tworzymy kampanię opartą często o webinary, o jakieś lejki tripwire składające się z tanich produktów, by potem sprzedawać droższe. Robimy całą strukturę kampanii, landing page, maile, kreacje reklamowe, ustawianie reklam, analityka. Robimy wszystko, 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 a w zamian pobieramy stałą opłatę około 3,5 tysiąca netto plus 25% od wygenerowanych wyników. Ale to nie jest tak, że obydwie te opłaty płaci klient, tylko jeżeli już cały system jest wdrożony w drugim, trzecim miesiącu, kiedy mamy już wszystko dopięte, to tak naprawdę klient oczywiście płaci nam tą stałą kwotę 3,5 tysiąca, ale wchodzimy na prowizję, gdzie ta opłata, którą płaci nam klient, to 3,5 tysiąca, stanowi już dla niego koszt. Ponieważ my nie pobieramy 25% od przychodu, tylko od przychodów pomniejszonych o wszystkie koszty klienta, czyli Facebooki, reklamy, jakieś SMS API do wysyłki SMS-ów, jakieś koszty newslettera, jakieś koszty związane z naszą obsługą i z tego, co zostanie, wyliczamy 25%. Jeżeli z tych 25% okaże się, że należy nam się 5000, a klient już zapłacił 3,5, to klient nam dopłaca po prostu za dany miesiąc 1,5 tysiąca, a resztę dzieje się wszystko automatycznie.
Jak mamy w ogóle ugruntowany ten model płatności? Wszystko jest w subskrypcjach, abonamentach w oparciu o bezpieczną bramkę EasyCard. EasyCard to jest taki procesor płatniczy, klient sobie podpina kartę i co miesiąc automatycznie środki w ramach trwania umowy są pobierane. Co dalej? Środki są pobierane raz w miesiącu. Klient, żeby zerwać z nami umowę w łatwy sposób, wystarczy, że nam wyśle wiadomość na Messengerze, WhatsAppie, mailu, a nawet SMS-ie, że Tomasz, chciałbym przerwać współpracę i tam bez podania, nie musisz nam podawać żadnej przyczyny, my po prostu to traktujemy jako rozwiązanie umowy i wtedy ta umowa nie jest na kolejny miesiąc przedłużana. Tylko bardzo ważne jest, żeby o tym pamiętać, bo sporo klientów nie pamięta i dziwi się, że środki zostały pobrane za kolejny miesiąc. Wynika to z tego, że po prostu zaniedbał obowiązki wynikające z umowy. Współpraca jest kontynuowana, dopóki jej po prostu nie przerwiesz. To jest taka współpraca fair fair. W umowach nie ma żadnych kruczków prawnych, wszystko jest wyszczególnione, wytłumaczone. Ostatni obszar, który świadczymy, to jest konsulting, konsultacje. Kiedyś sprzedawałem pojedyncze konsultacje, ale to się biznesowo nie sprawdzało. Dzisiaj sprzedaję to w paczkach albo 2 godziny w miesiącu, albo 4 godziny. 2 godziny bodajże kosztują chyba 1722 zł brutto, a 4 godziny 2450 brutto. Chyba, nie pamiętam dokładnie, ale tego typu. I też umowa trwa na minimum 3 miesiące, ale preferowane są takie 6-miesięczne paczki, ponieważ nie opłaca mi się robić tego taniej, mniej, w mniejszej częstotliwości. Pracuję z klientami indywidualnie w określonych programach, w określonych harmonogramach. Dzięki temu moja firma jest skuteczniejsza. Dla konsultacje pracujemy na indywidualnych przypadkach. Konsultacje tak naprawdę robimy wszelkiego rodzaju wdrożenia i uczymy klienta, jak radzić sobie z marketingiem w sposób samodzielny, jak budować landing page, jak układać maile. Wszystko, co naprawdę uczę na kanale, uczę też na takich indywidualnych spotkaniach, daję wskazówki, spinam biznes, remontuję biznes i na wielu płaszczyznach pomagam. Nie ma tak naprawdę problemów, którymi się nie zajmujemy na tych konsultacjach, bo mam różnych, różnych klientów, których naprawdę uczę bardzo szeroko. Czyli wszystko, co znajdziesz u mnie na kanale, ja również tego uczę na konsultacjach. Konsultacje, jeżeli sobie klient życzy, są nagrywane, jeżeli sobie klient życzy, są robione z nich notatki automatycznie przez sztuczną inteligencję AI. I to są naprawdę 3 core usługi, które my świadczymy w firmie. Kolejną opcją, jaką możesz u nas kupić, jeżeli nie chcesz takiego bezpośredniego kontaktu ze mną, są kursy online w dużo niższych cenach i to są kursy sprzedawane już automatycznie, żeby ja je sprzedaję w lejkach marketingowych, żeby sobie o nich poczytać, sprawdzić i różnego rodzaju rzeczy kupić, to często trzeba się do mnie zapisać w ogóle na bramkę mailową.
Bo nie pokazuję tych wszystkich kursów w takiej dostępnej ofercie na stronie, ponieważ mam takie jakieś reguły, sobie ustrukturyzowałem te wszystkie kampanie, że to wszystko sprzedaję w lejkach marketingowych. I to by było wszystko. Jeżeli Ty, drogi widzu, chcesz z takich usług skorzystać, wejdź na darmowarozmowa.pl lub zadzwoń do mnie bezpośrednio na 602 727 263. Pozdrawiam serdecznie, cześć.